Weź wyłącz to.
Zapraszamy Państwa do obejrzenia jasełek. Chcemy pokazać Wam, co nam leży na sercu. To, co za chwilę Państwu opowiemy, wbrew pozorom, wcale nie tak łatwo przyporządkować do wydarzeń ze świata przeszłość, ani z przyszłość.
Kręcisz kogoś innego.
Bardzo prawdopodobne, że te wydarzenia mają miejsce teraz, w tej chwili obecnej. Być może dzieje się w tysiąc miejsc równocześnie. Otóż dzieje się ono tam, gdzie toczy się walka dobra ze złem.